Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Jeżeli szukacie peruki bardzo wysokiej jakości, to Fluo najprawdopodobniej jest dla Was. Nie widać na, najprawdopodobniej tego, że ona jest taka jakościowa wow, bo zazwyczaj w takich rzeczach nie widać pieniędzy. Widać tą wysoką jakość dopiero wtedy, kiedy albo zobaczymy coś od wewnątrz, czyli za chwilę pokażę Wam, jak wygląda czepek i już wszystko będzie wiadomo, ale tą jakość po prostu czujemy na głowie. To jest niezwykle delikatny model i w taki sposób przycięty, żeby nie zwracał uwagi. To jest taka fryzura, z którą ja bym chyba już zaraz poszła do fryzjera, bo ona jest taka troszkę za długa, ale z drugiej strony bardzo fajnie pofarbowana. Ma przepiękną, rozmytą linię czoła, więc jak ktoś nawet z bardzo bliska przyjdzie i na mnie popatrzy i ja sobie te włosy zagarnę do tyłu, to ciągle będzie przekonany, że to są moje prawdziwe włosy. I Fluo właśnie taka jest. Za sprawą jakości, którą już Wam pokazuję. Tutaj z przodu, na dole jest rozmyta linia czoła, bardzo szeroka, dzięki której możemy te włosy zagarnąć do tyłu, polakierować, zostawić takie odgarnięte na bok. Tutaj z przodu jest pełna mikroskóra, czyli przedziałek możecie przeczesać tak jak lubicie, na prawo, na lewo. W każdym miejscu on będzie dobrze wyglądał, ale z paczki on jest, e, zaczesany z lewej strony, w związku z tym jak ja ją przeczesuję w tej chwili na sucho na drugą stronę, to trochę te włosy się nie trzymają. Musiałabym je pomoczyć i wtedy dałoby się ten przedziałek bez problemu przeczesać. Całość jest tkana na jedwabiu. Nie widzicie tego w kamerze, ale ja czuję, że ta peruka jest wyjątkowo lekka, jest bardzo przewiewna i delikatna. Oczywiście się świetnie rozciąga, więc będzie pasowała na każdy rozmiar głowy. No i tutaj ma jeszcze regulację obwodu głowy z prawej i lewej strony. Więc jeżeli szukacie peruki, która jest niezwykle wysokiej jakości, która nie rzuca się w oczy, która jest fajna, codzienna, nikt nie zwróci na nią uwagi i jednocześnie wygląda na fajną i zadbaną fryzurę, to Fluo jest fajna. Już Wam prezentuję kolory, jakie w tej chwili mamy. Ale jeżeli chcecie sprawdzić cenę i dostępne kolory, to w opisie wideo zostawiam Wam link. Proszę kliknijcie, przeniesiecie się do naszego sklepu, a tam już sprawdzicie, ile obecnie kosztuje model Fluo i w jakich kolorach jest oferowany. Zapraszam, już Wam prezentuję, jakie kolory są dostępne, ale to nie są wszystkie, to te, które w tej chwili mamy na stanie i mogę Wam pokazać. Na początek kolor czternaście szesnaście osiem R.
Lekkie odrosty, przyjemny blondzik. Można ją trochę podnieść, można ją uklepać, można polakierować lakierem do peruk syntetycznych. Ale jeszcze Wam ją tak troszkę poczeszę, żebyście zobaczyły, jaka jest taka wyjściowa długość i jak wygląda ta fryzura bez żadnego, <clears throat> bez żadnego zaczesania. Mhm, tak z boku. No i oczywiście wszystko można do tyłu. Jeszcze będą dwa blondy. Troszkę się między sobą różnią, ale nie bardzo. Jeden jest troszkę bardziej platynowy, drugi jest bardzo podobny do tego, który mam na głowie i nazywa się dziesięć dwadzieścia cztery osiemdziesiąt osiem R. I ten Wam za momencik przymierzę jako pierwszy. Na głowie, tak. Kolejny będzie troszkę jaśniejszy. Numer koloru włosów czternaście osiemdziesiąt osiem osiem R. Następny kolor. To nie jest blond i to nie jest siwy kolor. To jest pomieszanie takich właśnie dwóch kolorów, czyli taka ciepła siwizna pomieszana z delikatnym słomkowym blondem. Numer koloru sto jeden sześćdziesiąt czternaście. Bez odrostów. Taki kolor jest od nasady włosów i myślę, że on jest świetny dla pań, które mają już swoją siwiznę, czyli sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt plus. Bardzo, bardzo przyjemny kolor. Zobaczcie, jak wygląda do karnacji, bo mam wrażenie, że przez to, że on ma takiej ciepłoty troszkę dodanej, to nie postarza, że to jest bardzo przyjemny właśnie taki siwy, niesiwy kolor. Tutaj także wygląda świetnie. No to teraz siwy, a właściwie biały kolor, bo on jest całkiem jaśniutki. Numer tego koloru włosów sześćdziesiąt jeden. A na głowie ten bialutki gołąbek wygląda tak. A na koniec dwa chyba troszkę nietypowe kolory, bo to jest brąz, który wpada w kasztanowy, a to jest ani blond, ani brąz. No próbujmy. Na pierwszy strzał idzie kolor dwanaście, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, sześć R, czyli z odrostami. No zobaczcie, trudno powiedzieć, jaki to jest kolor. Chyba taki bardzo, bardzo ciemny blond i jeszcze z takimi refleksami z przodu.
Ostatni kolor na dziś trzydzieści trzy przez trzydzieści. Taka fajna brązowa rudość albo brązowy kasztan. Już mierzę. Wow, fajny, taki ciekawy. Coś w nim takiego jest nietypowego. Jeżeli lubicie właśnie takie odcienie, żeby to miało jakieś takie... Gdzieś w tle była właśnie jakiś kasztan, jakaś rudość, bo możliwe, że w słońcu będzie jeszcze jaśniejszy. Wow, i jeszcze jeden kolor mi się zgubił. osiemset trzydzieści przez sześć przez cztery. I to jest taka klasyczna brunetka. Nie za ciemna, nie za jasna, taka średnia. A gdzie kupić taką fantastyczną perukę, taką fantastyczną jakość? Wigello kropka p l, oczywiście w naszym sklepie internetowym. Zapraszamy, możecie kupić samodzielnie, możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. U nas kupuje się bezstresowo, czyli jeżeli coś kupicie, przymierzycie i dojdziecie do wniosku, że z jakiegoś powodu peruka Wam nie pasuje, źle się w niej czujecie, nie taki kolor, to macie dwa tygodnie na zwrot. Pakujecie paczkę, wysyłacie do nas, a my zwracamy pieniądze albo wymieniamy na inny kolor lub model, jak lubi-, jak lubicie. Model Fluo to model medyczny do ciągłego, codziennego noszenia i należy go używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Dziękuję, do zobaczenia.